Iwonie bardzo spodobało się uprawianie joggingu. Dziś znów napotyka się na Wojtka Jarosza. Dziewczyna nie ma zamiaru z nim się umawiać, bo nadal kocha Irka i czeka, aż jaśnie pan zechce wrócić do Krakowa. Jednak nie wypada Iwonie, żeby nie przywita się z nowo poznanym mężczyzną i wykorzystać jego fach. Sara bardzo boi się związku z Karolem, ponieważ jest zarażony wirusem H I V. Dlatego Iwona chce wykorzystać wiedzę Wojtka, żeby dowiedzieć się, jak to wygląda, na co jej przyjaciółka musi uważać i tak dalej. Wojtek tłumaczy Iwonie, że jeśli Karol leczy się odpowiednimi środkami, będą używać prezerwatyw oraz jeśli ona będzie zażywać dwa leki przeciwko H I V, to raczej nie ma czego się obawiać. Iwona jest szczęśliwa, bo dowiedziała się od niego wszystkiego, co Sara musi wiedzieć. Postanawia jej jak najszybciej o tym powiedzieć. Jednak Sara obawia się związku z Karolem i boi się, że może ją zarazić. Po rozmowie z Iwoną dochodzi do wniosku, że chce spróbować iść z nim do łóżka, ale to musi być odpowiedzialny stosunek. W końcu Sara będzie miała to, czego od bardzo dawna nie miała. Nie wiem, czemu Iwona pyta Wojtka o takie coś, bo wiecie, ja na necie znalazłem to w pięć sekund. Wystarczy w Google wpisać życie z partnerem zarażonym H I V. Wiadomo, że już zaczęło się obcinanie kuponów, bo po co się starać, a nuż dzieci w to uwierzą. Generalnie wątek mnie nie porwał, bo albo się chce być z takim człowiekiem, albo i nie. Myślisz, że dojdzie między nimi do czegoś? Ja stawiam, że Sara się przestraszy.